Cześć, tu Hanna. Jest 29 października 2022 roku. Nagrywam dzisiaj dwie części. W pierwszej części, tak jak obiecywałam ostatnio, chcę Wam przeczytać dekret prezydenta Raczkiewicza z 1939 roku. Jak widzicie, mamy przepiękną, kolorową, ciepłą jesień. Jest piękna pogoda, nawet nie trzeba bardzo grzać, to nie jest tak zimno. Więc w Polsce mamy naszą wymarzoną pogodę, wymarzoną jesień. A ja chcę dzisiaj przypomnieć dekret prezydenta Raczkiewicza i dlaczego nas to wciąż dotyczy. Po pierwsze, dlatego, że Polska nigdy nie podpisała aktu zawarcia pokoju z Niemcami, w związku z czym dalej jesteśmy w stanie wojny. I dekret prezydenta Raczkiewicza w dalszym ciągu obowiązuje. Po drugie, jak wiemy od premiera Morawieckiego, wiemy, że Polska jest krajem posiadanym przez kogoś z zewnątrz. Ale to jeśli popatrzymy na struktury matrixowe. Struktury matrixowe, które zaczynają się od Poland Republic of, która jest korporacją, i potem pod tą korporację wszystko to, co kiedyś było instytucjami państwowymi, wszystko to zmieniło sobie status na korporację, jak wiecie, włączając w to policję, wojsko, sądy. Po prostu wszystko, co powinno być państwowe, jest teraz prywatną korporacją amerykańską. I w takich strukturach trudno mówić o państwie. Jak wiecie ode mnie, Teresa Adamska z Łodzi wraz z grupą patriotów założyli państwo narodowe, opierając się o dekret ONZ dotyczący ludności rdzennej. Więc budujemy państwo polskie, natomiast dlaczego nie obowiązują nas pewne przepisy, ustawy, uchwały, rozporządzenia władz okupacyjnych? Zobaczmy dlaczego. Dekret prezydenta Rzeczypospolitej o nieważności aktów prawnych władz okupacyjnych. Przedruk z Dziennika Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej nr 102, pozycja 1006. Na podstawie artykułu 79 Ustęp 2 ustawy konstytucyjnej stanowią, co następuje. Artykuł 1. Wszelkie akty prawne i zarządzenia władz okupacyjnych okupujących terytorium państwa polskiego, jeżeli wykraczają poza granice tymczasowej administracji okupowanym terytorium, są zgodnie z postanowieniami czwartej konwencji haskiej z 1907 roku o prawach i zwyczajach wojny lądowej nieważne i niebyłe. Artykuł 2. Wszelkie akty prawne i zarządzenia władz okupujących terytorium państwa polskiego dotyczące przenoszenia, obciążenia, ścieśniania lub ograniczenia pod jakąkolwiek inną nazwą prawa własności Skarbu Państwa, związków komunalnych, przedsiębiorstw państwowych i komunalnych, instytucji publicznych oraz osób fizycznych i prawnych na rzecz obcych państw, obcych obywateli lub obcych osób prawnych oraz osiedlanie w nieruchomościach obywateli obcych państw pod jakimkolwiek tytułem prawnym są nieważne i niebyłe. Nieważne i niebyłe są również akty prawne i zarządzenia władz okupujących terytorium państwa polskiego wymienione w ustawie pierwszej, gdy wynikają one ze stosowania eksterminacyjnej polityki narodowościowej. Artykuł 3. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne władz okupujących terytorium państwa polskiego dotyczące wprowadzania sekwestru, zarządu przymusowego lub wprowadzania pod inną nazwą zmiany w sposobie zarządzania i użytkowania mieniem osób fizycznych i prawnych prawa polskiego, jak również wszelkie akty prawne tychże władz dotyczące zmiany w składzie władz, spółek i personelu zarządzającego interesami osób fizycznych i prawnych. Jeżeli akty te zdziałane zostały na nieprzymuszony wniosek obywateli polskich i w ich interesie, to nadanie takim aktom mocy prawnej nastąpi w trybie uznania ich przez władze polskie. Artykuł 4. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne i zarządzenia dokonane przez władze okupujące terytorium państwa polskiego w stosunku do uprawnień i mienia obywateli polskich i polskich osób prawnych znajdującego się poza granicami obszaru Polski. Artykuł 5. Nieważne i niebyłe są wszelkie tytuły prawne nabyte przez jakąkolwiek osobę fizyczną lub prawną do jakiegokolwiek mienia lub jakichkolwiek praw na zasadzie zarządzeń i aktów prawnych władz okupacyjnych uznanych przez dekret niniejszy za nieważne.
Również nieważne i niebyłe są wszelkie tytuły prawne nabyte przez jakąkolwiek osobę fizyczną lub prawną do jakiegokolwiek mienia lub jakichkolwiek praw w drodze umów lub też wykorzystania przepisów przymusowych, o ile dotyczą przedmiotów i praw wskazanych w artykułach poprzednich. Artykuł 6. Akty zwykłego, ustanowionego przez władze okupacyjne zarządu cudzym mieniem w czasie wojny w granicach koniecznej potrzeby i normalnej eksploatacji, prowadzonej na zasadach uczciwości i dobrej wiary, wymagać będą uznania przez władze polskie po zbadaniu sposobu wykonywania zarządu cudzym mieniem. Artykuł 7. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne zdziałane przez obywateli polskich pod przymusem bezpośrednim lub pośrednim władz okupacyjnych. Akty te mogą być zgłaszane do rejestracji władzom polskim z umotywowanym zastrzeżeniem osób poszkodowanych. Każda osoba poszkodowana ma prawo wnieść do sądu skargę. Artykuł 8. Obywatel polski, który dobrowolnie będzie pomagał władzom okupacyjnym do wykonania aktów wskazanych w artykule 1-5, podlegnie karze do 10 lat więzienia oraz grzywnie lub konfiskacie całego mienia. Artykuł 9. Przepisy niniejszego dekretu stosują się do już wydanych aktów prawnych i zarządzeń władz okupacyjnych, jak również do wszelkich sprzecznych z postanowieniami niniejszego dekretu aktów prawnych i zarządzeń tychże władz, które zostaną wydane po wejściu w życie niniejszego dekretu. Artykuł 10. Dekret niniejszy obowiązuje z dniem ogłoszenia. Artykuł 11. Wykonanie dekretu powierza się prezesowi Rady Ministrów i właściwym ministrom. Prezydent Rzeczpospolitej Władysław Raczkiewicz. Prezes Rady Ministrów Sikorski. Taki mamy stan, faktyczny stan prawny na dzień dzisiejszy i wszelkie bredzenia o długach, jakichś długach zagranicznych, jakichś roszczeniach, jakichś obywatelach obcych, którzy tutaj sobie roszczą prawa do kamienic czy czegokolwiek. Wszystko to jest zgodnie z dekretem Raczkiewicza nieważne, nie ma mocy prawnej, wszystko jest do wyrzucenia do kosza, dlatego że tutaj jest państwo polskie i państwo polskie właśnie budujemy, budujemy państwo narodowe i tylko struktury państwowe mają prawo o decydowaniu. My suwereni, my naród, bo to naród sprawuje władzę zwierzchnią w Rzeczpospolitej Polskiej.
I to my, naród, podejmujemy decyzję, z czym się zgadzamy, a z czym się nie zgadzamy. Oczywiście musimy do tego się zapisać do Polski Narodowej i działać. Ja Was zapraszam na Neybero. Będę tam tworzyła ciekawe blogi. Zapraszam już teraz, link znajdziecie pod filmikiem. A ja zapraszam na część drugą i serdecznie pozdrawiam ze słonecznej, kolorowej Polski.